Hej, cześć i siema, ja jestem Rebel i witam Was na moim kanale. Czy pamiętacie, jak musieliście przymierzać nowe dżinsy na targowisku, stojąc na kartonie w zimny, jesienny poranek? Albo czasy GG, czasy bez internetu, kiedy królowały gazetki typu Bravo, Popcorn, a ludzie nosili jak najniższy stan spodni, spódnic o długości ledwo zakrywającej tyłek. Przyjrzyjmy się najgorszym i najlepszym trendom lat 2000. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to to jest dobry moment, żeby to nadrobić. Moda Y2K odnosi się do lat 1995-2005, czyli przełomu wieków. Rozwijały się wtedy wielkie firmy technologiczne, dlatego wiele inspiracji czerpano z nowoczesnych technologii i estetyki cyfrowej. Sam skrót to nazwa problemu komputerowego, który wystąpił w tamtym okresie. Firmy takie jak właśnie Microsoft czy Apple wykorzystywały dwie ostatnie cyfry roku do zapisu danych. Formatowanie roku 2001 zostało umieszczone pod formatowaniem roku 1998, co stało się chronologicznie niepoprawne. Bardziej pesymistyczna teoria mówi, że Y pochodzi od year, a 2K od nazwy kolejnego tysiąclecia. Jednakże w modzie Y2K wykorzystywane są rozwiązania znane z minionych dekad w unowocześnionej formie. Na początku lat 2000 nastąpił wielki boom na szybką modę. Przodowały w tym Zara oraz H&M. Fast fashion mocno nawiązywała do najnowszych kolekcji projektantów, a jej łatwa dostępność pozwalała kupować rzeczy kilka razy na sezon. Target, będący amerykańskim gigantem detalicznym, zasłynął z tego, że pierwszy udostępnił kolekcję znanych marek mniej zamożnym klientom. Tym zainspirował się H&M, który w 2004 roku nawiązał kolaborację z niemieckim projektantem Karlem Lagerfeldem. Kolekcja okazała się wielkim hitem. Dzięki temu wydarzeniu współpraca między markami znanymi a projektantami okazała się być dobra dla obu stron. Firmy znalazły sposób do naśladowania high fashion bez oskarżenia o plagiat, a projektanci otrzymywali dodatkowe źródło dochodu. Więcej o tym możecie się dowiedzieć w moim poprzednim filmie, link zostawiam w opisie.
Idąc naprzeciw konsumpcjonizmowi, pojawił się trend na odzież przyjazną dla środowiska, produkowaną z naturalnych materiałów. Tutaj pojawił się trend boho chic. Chociaż pod koniec lat 90. pojawiły się stroje przypominające ten naśladujący styl hipisów, to tak naprawdę zaczął on istnieć oficjalnie w 2004 roku. Główną ikoną była aktorka Sienna Miller, która wzięła udział w takim stroju podczas festiwalu w Glastonbury. Obowiązkowe elementy garderoby tej dziewczyny to kamizelki, kowbojskie buty, które mocno królują teraz w trendach, tuniki i ogromne workowate buty. Biżuteria koniecznie była wykonana z naturalnych materiałów, takich jak metal, kamienie, skóra czy drewno. Na pewno słyszeliście określenie jak it bag czy it shoe. To właśnie wywodzi się z lat 2000, kiedy spopularyzowało się określenie it things, które nawiązywało do elementów garderoby lub konkretnych produktów jakichś marek, jako coś, co jest super modne i po prostu trzeba to mieć. W połowie lat 2000 były to na przykład welurowe dresy Juicy Couture, czapki Von Dutch czy torebki z monogramem Louis Vuitton, które zyskały status kultowych. Ale skąd ludzie czerpali inspirację, jeśli w tamtych czasach internet nie był tak powszechnym zjawiskiem? Oczywiście duży wpływ na społeczeństwo miały wtedy media radiowe czy telewizyjne, gazety i ogólnie popkultura. Wydanie w 2003 roku pierwszej części Piratów z Karaibów wywołało gwałtowny wzrost popularności odzieży z motywami militarnymi oraz marynistycznymi. Motywy kotwicy były wszechobecne. Dziewczyny nosiły marszczone bluzki, spodnie ze sztucznej skóry i kurtki z epoletami. Innym przejawem wpływu popkultury jest zainteresowanie bloomersami i orientalnymi ubraniami. Stawiano głównie na wygodę. Sukces Shakiry i jej tańca brzucha się do tego przyczynił. Innym powodem mody na takie style było to, że filmy z Bollywood zaczęły być wyświetlane w krajach anglojęzycznych. Niewielki procent amerykańskich i brytyjskich kobiet inspirował się japońską modą uliczną, czyli Harajuku. Dajcie znać, a zrobię też o tym odcinek. Choćby dlatego też bardzo popularna stała się wtedy maskotka ze znanej bajki Hello Kitty. Spopularyzowała ją piosenkę Gwen Stefani. Już po tych latach teledysk oraz piosenkę o tym tytule nagrała Avril Lavigne.
Na początku XXI wieku bardzo popularne były długie, proste włosy, często właśnie w kolorach czerni czy tlenionego blondu. Kobiety, jeśli obcinały włosy, to najczęściej na boba albo na chłopaka, tak krótko przycięte. To wtedy, co teraz takie jest troszeczkę cringe'owe i nieestetyczne, to odrosty wiele kobiet właśnie chodziło do fryzjerów, fryzjerek po to, żeby sobie zrobić farbowanie, gdzie będzie spod nich wyglądać ciemniejszy kolor. Noszono też drobne warkoczyki, robiono sobie takie rogi na głowie, ale jeśli o modyfikację włosów chodzi, to w grę często wchodził balejaż albo kolorowe pasemka. Przechodząc do makijażu, usta malowane były konturówkami, co tak się czasami wyraźnie odznaczało, a często wypełniano błyszczykami glitterowe, idealne, szczególnie do tych ubrań, które mieniły się wszelkimi kolorami cekinów. Ale pozostając jeszcze w makijażu, na powieki nakładano bardzo wysoko cienie i to w neonowych kolorach. Co czasami śmiesznie mogło wyglądać, kiedy przesadziło się z opalenizną, szczególnie z solarium. Niektóre kobiety robiły sobie tak zwaną tapetę. Już to określenie nawet wyszło z mody. Pomarańczowa twarz, takie super cienkie, wyskubane kreski albo ich brak, rysowane często właśnie kredką, co wyglądało niesamowicie komicznie. Ale te trendy ktoś musiał przecież wyznaczać. I tutaj na pewno kojarzycie takie nazwiska jak Britney Spears, Beyoncé, Paris Hilton, Christina Aguilera, Jennifer Lopez. Skoro wspomniałam o filmografii, to nie mogę zapomnieć o serialu, który był wielkim hitem tamtych czasów. Mowa tu o seksie w wielkim mieście. Też wzorowały się na supermodelkach, takich jak Kate Moss, Natalia Woldaniowa czy nasza polska Ania Rubik. Najsłynniejsza ikona tamtych lat, Lady Diana. Wiele z tych pań mogliśmy podziwiać nie tylko na wybiegach, nie tylko w telewizji, ale też na kanałach muzycznych, takich jak MTV, Viva też była dosyć popularna, czy SKTV. W Glamour pojawiały się także artykuły o naszych polskich gwiazdach tamtych czasów. Nie można zapomnieć takiego hitu, który zakończył karierę jednej z polskich piosenkarek, Mandaryny. Doda powoli zaczynała karierę. Michał Wiśniewski, który zawsze z nią chciał być. Zespół Wilki, Myslovitz często leciały w rozgłośniach radiowych i na słuchawkach, na tych małych urządzeniach MP3.
Natomiast projektanci, do których należała ta dekada, to Karl Lagerfeld, Christian Louboutin czy Alexander McQueen. Wcześniej wspomniane ikony stylu, takie jak właśnie ukochana wszystkich Britney Spears, nosili ubrania marek Juicy Couture, Ed Hardy, Coach, Guess, True Religion czy Kate Spade. Marki sportowe bardzo cieszyły się popularnością. To wtedy na wyżyny popularności wzbiły się Nike, Adidas czy Fila. Nastolatki chciały się ubierać jak ikony sceny muzycznej, a wtedy trzeba pamiętać, że na scenie królowały boys bandy i girls bandy. The Spice Girls, Backstreet Boys, Destiny's Child. Wielką inspiracją była bohaterka filmu Legalna Blondynka. Wtedy liczył się blask, połysk bijący od cekinów, błyszczyków. Moda przejawiała się w metalicznych odcieniach, asymetrycznych krojach i wysokich, grubych podeszwach. Adekwatnie do dolnej krawędzi t-shirtu, podniesionej do wysokości talii, ponad pępek, krawędź spodni i spódnic spadła. Czasami naprawdę aż za bardzo. Choćby dlatego do mini zaczęto zakładać leginsy mające to jakby wyrównać. I tak jak do spodni zazwyczaj o kroju flare dopasowywano krótki t-shirt, tak do spódniczek zazwyczaj zakładano krótkie kardigany, niejednokrotnie przylegające mocno do ciała, tak samo jak koszulki. Dla podkreślenia tak wystających części ciała często na widoku robiono sobie tatuaże, zazwyczaj niewielkie, które przedstawiały tribal. Skoro już o obrazach na ciele mowa, to serca ludzi skradły także czaszki, często również w uroczym stylu, czy minimalistyczne serduszka. Nie mogłoby się obyć oczywiście bez dodatków, które, no powiedzmy prawdzie w oczy, są nieodłącznym elementem każdego stroju. Bandana, a często była noszona na szyi, na nadgarstkach lub jako dodatek do spodni. Ona ma dużo zastosowań, przecież zawsze można w pirackim stylu ją założyć. Szczególnie na topie były torebki inspirowane gwiazdami. Victoria Beckham. Jej ulubionym egzemplarzem była torebka Birkin od Hermesa, po którą ustawiały się kolejki. Co ważne, eleganckie torebki ze skóry czy mikrotorebki z błyszczącego tworzywa coraz częściej łączono z welurowymi dresami, wiadomo jakiej marki, stopami odsłaniającymi pępek.
Szanujące się it girls z lat 2000 nosiły wiązane na głowie bandamy a la J-Lo, nakrycia głowy takie jak kaszkiety i bejsbolówki, okulary z barwionymi szkłami, biżuterię XXL do odkrytych części ciała, tutaj właśnie w obrębie talii, bioder, zakładano szerokie paski, często bardzo błyszczące. Chunky jewelry, czyli takich pierścionków ze sztucznego tworzywa, łączono je z kolczykami w kształcie kół. Jesteśmy już ubrane, pomalowane, gotowe do wyjścia. Boso przecież nie pójdziemy, więc czas założyć Birkenstocki, timberki na szpilce albo eleganckie kozaki w szpic. To jeśli chcemy się wyróżnić, to między innymi z tego stylu czerpały alternatywki. Ale nie, czekajcie, powinnam powiedzieć scene, bo emo wzięło się od muzyki. Styl scene był połączeniem punkowego buntu z brudnym grunge'em, chociaż czerpał też z estetyki metalu i gotyku. Moglibyśmy teraz powiedzieć, że to taki odpowiednik alternatywek. Członkowie subkultury emo odrzucali materialistyczny pogląd na świat i podkreślali siebie jako jednostkę cierpiącą w tym otaczającym ich brudnym i bezsensownym świecie, skomercjalizowanym społeczeństwie. Netapirowane, asymetrycznie wycieniowane włosy, których bazą był czarny kolor, często połączony w takie paski z innym, mocno kontrastującym, co przekładało się również na ubrania, zazwyczaj właśnie w paski i w kratę. A żeby nie było tak mrocznie, to obowiązkowo dodatki były nieco urocze. Czaszki z kokardkami, serduszka, kości. W modzie męskiej królował styl inspirowany hip-hopem. Wtedy bardzo popularny był rap w muzyce. Jay-Z, 50 Cent i inni raperzy będący u swojego progu popularności nakreślili styl kładący nacisk na luźno opadające spodnie o niskim stanie, które naprawdę wyglądały, jakby miały im zlecieć z tylnej części ciała, bokserki, koszulki z nadrukami, koszulki z grafiką, czy rozpięte podkoszulki na ramionczkach, na które zakładano koszule, bomberki dla uzupełnienia, obowiązkowo czapki z daszkiem, ewentualnie bucket hat. Żeby pokazać, jak bardzo macho jestem, zakładali łańcuchy.
A żeby na dzielni było im wygodnie chodzić, to zakładali Vansy, Nike Air Force'y lub inne sneakersy z kolorowymi wstawkami. Królowały pudełkowe kroje, szerokie ramiona marynarek. Spodnie koniecznie musiały mieć szerokie nogawki. A żeby sobie nie ubrudzili butów, to często je podwijano. Panowie poza inspiracją grunge'em i hip-hopem potrafili też postawić na wysmakowaną elegancję. Choć zaczynało się od garniturów szerokich jak w latach 90., to z biegiem czasu ta szerokość stopniowo malała. W modzie były garnitury początkowo tak szerokie jak w latach 90., do których oczywiście zakładano krawaty w różne kolorowe wzory. Do dziś nie mogę sobie wybaczyć, że nie kupiłam takiego zielonego krawatu z Sylwestrem. Chyba Tweety też tam był? Na Vinted. A kosztował tylko 8 zł. Także w męskiej modzie nie mamy już tyle cringe'u, co w jej damskim odpowiedniku. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, co najbardziej Wam przypada do gustu z tamtych lat. I zostawcie subskrypcję plus łapkę w górę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!